Elo, elo. I wita Was Dimoloso. No i przechodzimy do sklepu Fortnite. Zobaczymy, co tutaj dzisiaj w nowościach dają. Oczywiście nie zapomnijcie, jak zwykle, o kodziku w sklepie Dimoloso. Super. Lecimy z tematem. Pak, mózg, nowość. 300 fałdolczyków. Co to jeszcze wymyślą? Napiszcie w komentarzach, jak wam się to podoba. Pac-Man plecak i styl do niego. No. W różnych kolorkach. Ok, lecimy dalej. Wix 1500. Plecak. Emotka. I stylóweczki. Tak jak widać. Zbieraczek. Pakiet Galaxy 2800. Mamy plecaczek, zbieraczek i lotnie. Pojedynczy, dwa koła z plecakiem. Tu mamy za 1200, malowanko 500 i lotnia 800. Dalej taksówkarz 800, Skorpion 800, następny emotka 300, następna 500, następna 500 i tu również za 500. No jak zwykle pakiet awansu to już znacie, 1200, zestaw Obi-Wan Kenobi 2200, tu mamy za 1600, nic się nie zmienia, lotnia 1200 i emotka 200.
Niech moc będzie z tobą.
Następny master 2600, pojedynczy 1500, tu mamy za 800, lotnia za 1200 i emotka 500.
Następny. Nic się nie zmienia, tak jak było, 2000, dwa skinki, dwa plecaki, graffiti. To mamy za 1500 wraz z plecakiem. To również za 1500 wraz z plecakiem. Do tego mamy w zestawie za 1600, nożyk za 300. I tu mamy po 500, 500, 500, oj, tfu, 800 i 800 lotnia. Nic się nie zmienia. Zestaw. Mamy 4 skinki za dwa koła. To również dwa koła. I do tego zestawu mamy za 1600 malowanie, pelerynka, tu taki emotka i tu mamy lotnię. Pojedyncze skinki po 800. Przedstawię już do końca, bo to czekamy na nowy sezon, więc tu się nic nie zmienia takiego fajnego. Ale może jeszcze ktoś coś wybierze. Lotnia. Wszystko z sezonu 9? Nie, no nie wszystko. Pakiet Mistrzowie Magmy. Pakiet Podwójny Agent. Do pakietu mamy za 1500, 1200 ostrza, złoty, kosa. Mecha Tatko do ratowania świata i technologiczna przyszłość. Nie zapomnijcie o ekipce, do ekipki jest dodany karnet bojowy. I oczywiście nie zapomnijcie o kodziku Dimoloso w sklepie. To by było na tyle. Nie zapomnijcie o fajnym komentarzu, łapce i subiku. Zapraszam dzisiaj na streama. Miłego dnia. Hej, trzymajcie się, elo.